W czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku w powiecie koneckim miały miejsce ponowne wybory samorządowe. Wtedy zwyciężyły dwa ugrupowania głoszące hasła zmian. Prawi i Solidarni z liderem Grzegorzem Piecem, czyli obecnym starostą koneckim, oraz Nowy Powiat Roberta Plecha, z którego startowali między innymi obecny wicestarosta Wiesław Skowron i przewodniczący Rady Powiatu Zbigniew Kowalczyk. Zmiany zapowiadano na różnych płaszczyznach. Dziś przyglądamy się tej osobowej. Od czasu wyborów zmieniły się osoby odpowiedzialne za zarządzanie w trzech ważnych wydziałach starostwa powiatowego. W Wydziale Komunikacji i Transportu wieloletniego naczelnika Zbigniewa Struzika zastąpiła Bożena Dąbrowska. W Wydziale Geodezji i Gospodarki Nieruchomościami Katarzynę Zawrzykraj zastąpiła Lucyna Kołodziejczyk, a w Wydziale Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Leśnictwa stanowisko naczelnik pełnione wcześniej przez Agatę Binkowską, Witolda Wójcika czy Mariana Króla teraz przyjęła Lucyna Ziętek. Do dużych zmian personalnych doszło także w jednostkach powiatowych. Dyrektorem w Domu Pomocy Społecznej Etola w Rudzie Pilczyckiej nie jest już Zofia Zięba, a funkcję tę pełni obecnie Iwona Wielgopolan. Z kolei w Powiatowym Urzędzie Pracy w Końskich w fotelu dyrektora Bożenę Urban zastąpił Jacek Werens. Przypomnijmy też, że decyzją nowej Rady Powiatu zlikwidowano filię P U P w Stąporkowie, której kierownikiem był Łukasz Świerczyński. W tej chwili w tym mieście funkcjonuje już tylko punkt informacyjno-konsultacyjny, w którym można załatwić najpilniejsze sprawy związane z zatrudnieniem.